Jedna rada. Taka jedna rada od osób, które ubierają wyjątkowe postacie, które szyją dla wspaniałych po prostu kobiet. Co byście poradziły? Neurogwiazdy, te dwie, zgodziły się na to, żeby ten projekt był Miją, czyli nazwać go Miją i będzie normalnie w oficjalnej sprzedaży. Przykład z dzisiejszego dnia. No dzisiaj dostaliśmy na wymarzone taką wiadomość. Solomiya, czy to już jest wszystko stracone? Ja wczoraj się z nim przespałam, a on dzisiaj nawet nie napisał dla mnie SMS-a. To jest jak gra. Każdy level nowy, zamiast tego, żeby był naszą taką ciekawostką, w zasadzie co będzie dalej, marzę o tym, żeby go skończyć i iść dalej, mam tacy, Boże, ja się boję. A uwierz mi, każdy nowy level jest jeszcze fajniejszy.
Od pomysłu, który mam w głowie, realizuję coś, co jest dla mnie zawsze dziełem sztuki.
Produkt indywidualny nie jest droższy od produktu standardowego. Jedyna różnica jest tylko w tym, że po prostu nie jesteśmy w stanie go oddać ze względu na to, nie podlega zwrotowi.
Czyli nie podlega zwrotowi, krótko mówiąc. Miya we mnie dokonała tylu zmian i ja widzę tyle, tyle zmian dookoła, że to jest naprawdę niesamowite i myślę, że to jest największa magia tego wszystkiego, że to się dzieje naprawdę, więc warto zaryzykować, obiecuję. <laughs>